Niespełna dwóch miesiącach, w sytuacji, kiedy, powiem, Państwo znacie, jaka to była sytuacja finansowa gminy, kiedy brakowało na wypłaty dla nauczycieli, kiedy nie było, nie były opłacone składki zusowskie, kiedy brakowało na opłaty zaległości w mediach, groziły nam wyłączenia prądu, gazu w szkołach. Doszedłem do wniosku, że y, trzeba społeczeństwo o sytuacji poinformować po to, żeby skwitować, powiedzmy, kadencję poprzedniej rady. Został opracowany, zlecony bilans, bilans otwarcia kadencji. Autorem tego bilansu, jak Państwo wiecie, była pani Wanda Kukla. Uważam, że moim obowiązkiem jest na koniec kadencji złożyć Państwu bilans, bilans zamknięcia. Jest to efekt mojej pracy, efekt nie tylko mojej, ale również Państwa pracy jako Rady Gminy, jako y, samorządu. Drodzy Państwo, y, ten bilans y, zamknięcia kadencji, końca kadencji trzeba odnosić do tego poprzedniego bilansu, który stanowi dla Rady tej kadencji taki punkt odniesienia. Drodzy Państwo, początkowo chcieliśmy zlecić, chciałem zlecić opracowanie tego raportu ponownie pani Wandzie Kukli, ponieważ ta pani w tej chwili piastuje funkcję wiceprezydenta Częstochowy, w związku z czym bardzo niefortunnie byłoby jej opracowywanie tego raportu i wypowiadanie się na temat funkcjonowania, powiem, burmistrza Wojnicza, w związku z czym samorządu wojniczskiego, w związku z, z czym sięgnęliśmy do Instytutu Kościuszkowskiego, do Instytutu w Krakowie, którego reprezentuje pan Łukasz Pokrywka. Powiem, pan Łukasz jest wiceprezesem zarządu tegoż instytutu, jest doktorantem na Wydziale Finansów Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, jest absolwentem ekonomii na tej samej uczelni. Co więcej, jest koordynatorem badań tego instytutu w obszarze gospodarki finansów i zarazem jest pomysłodawcą i autorem pierwszego w Polsce opracowanego monitoringu zadłużenia, zadłużenia miast. Przygotował również ocenę skutków rozwoju sektora gazowego, na, mówimy o gazie łupkowym, w zakresie na, wpływ tego sektora na rozwój regionalny i na rynek pracy w Polsce. Powiem, pan Łukasz jest autorem wielu publikacji z zakresu polityki fiskalnej, rynku pracy, jak i makro, makroekonomii. Drodzy Państwo, bardzo proszę Panie Łukaszu, proszę o przedstawienie Państwu aktualnej sytuacji gminy na koniec kadencji. Drodzy Państwo, więc proponujemy, jeżeli mogę zawnioskować, Panie Przewodniczący, trzy minutki przerwy technicznej i zapraszamy ponownie.
Proszę Państwa, pięć minut przerwy.
To, że wykorzystują was pracownicy, to ja wiem. No, e, dobra, nie będę komentował tego, dobra. Bo ja znam przypadki, bo ludzie mnie też popytują. No. Pod płaszczykiem, że nie jedzie do niebieskiej karty, a nie pojechałem.
Pan co, powiem szczerze, ja monitoruję to.
No. Dostają, nie, oni dostają delegację. Dostają delegację i bierze ten, no.
Jeżeli, jeżeli takie są to przypadki jednostkowe, ale to nie jest...
Sporadyczne. Ja wiem.
Bo powiem panu, dzięki temu, że współpracujemy dobrze, nie mieliśmy ani jednego zabójstwa. Odpukać, a w innych gminach, komisariatach, które są bo od razu w zarodku wszystko.
Wiem. Wiem.
To jest najważniejsze.
Ale najbardziej to, że złomu chłopa nie zaatakowali, bo już nikt złomu nie pamięta.
Przemoc. No i dobrze, i zrobiliśmy porządek. Teraz rozpoznamy do najbliższym razem, żeby podziałali na zagrożenie. Także nie no, ja powiem tak, przez pryzmat tego, tutaj się to
No,
że, że tak w miarę współpracujemy.
ja wiem, że pracownicy, ja wiem o tym, że pracownicy boją się czasami jechać, dlatego sobie biorą policjantów. Ja wiem o tym. Bo wchodzą do jakiegoś domu, no, wiedzą, że tam jest jakaś nie, nieciekawa sytuacja, że nie doskoczą, ale tam nie ma niebieskiej karty, no. Bo ja znam taki przypadek. Ona się po prostu bała, ona się po prostu bała, że, że on jest agresywny, może coś doszepta, no.
Ale, ale, ale powiem szczerze tak. Czasami może powiem szczerze, tak, idziemy czasami na zgłoszenie.
Nie, ale to nie, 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 nie mówisz, przypadków nie ma.
Pogotowie, pogotowie robi, pogotowie, pogotowie ma zgłoszenie, że ktoś gdzieś tam to już nas biorą od razu, nie?
Bo, bo ja wiem, że was, was policjant nie wie, jak ona wchodzi do domu, czy tam gdzie jest, gdzie nie ma niebieska karta. Nie, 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 nie wie.
Nie, nie. To dzielnicowi, to dzielnicowi, to nie jest, to, to jest współpraca tylko z dzielnicowymi.
Taka sytuacja?
To jest tylko dzielnicowa gminy. To nie jest tak, że o, ktoś mi zadzwoni, o, nie ma Nie ma jest tylko kwestia dzielnicowego. Ja panu odpowiem, zadam ci pytanie. Nie ma innej możliwości. Tak? Tak jest sto procent. sto procent.
To może dlatego, może nie, nie, nie znają wszystkich dzielnicowych.
Może ludzie też plotki.
Nie znają dzielnicowych.
Bo się zmieniają, bo się zmieniają.
Za szybko.
Nie, nie, popychak. Na Wojniczu jest na stałe dzielnicowy, ale na waszym, a, a, no to u was to się zmieniają, to jest ważne.
Ale to a,
Ale teraz przymierzam młodego człowieka, tak, młodego człowieka, już był na zebraniu Zakrzowskim i chodzi na zebrania.
mało kto wie, kto to jest.
I powiem szczerze, jak będziecie go zapraszać, to po prostu to jest młody człowiek, on ma trzy lata z komputerem. Myślę, że go przetestuje przed rokiem, będzie nagrodzony na stałe. Dobry potencjał.